Na chwilę obecną na terenie gminy Myślenice mamy zakwaterowane w miejscach, które zabezpieczyła gmina Myślenice, ponad 90 Ukraińców. Jeżeli chodzi o gospodarstwa domowe, to jest 86 rodzin, które przyjęło naszych sąsiadów ze wschodów w liczbie ponad 330 osób, z czego 167 to są dzieci, także to pokazuje obraz tej pomocy, jeżeli chodzi o zakwaterowanie, o nocleg dla uchodźców z Ukrainy na terenie gminy Myślenice. Oczywiście jesteśmy przygotowani, aby te ilości dostępności miejsc i zapewnienia noclegu zwiększyć. Na chwilę obecną mamy wolnych ponad 100 miejsc, jeżeli chodzi o ochotnicze straże pożarne, o remizy i drugie 100 miejsc jeszcze w pensjonatach, w obiektach hotelowych. Od prawie 2 tygodni prowadzimy ogólnogminną zbiórkę artykułów spożywczych, chemicznych, wszelkich rzeczy, które po części już zostały wysłane na Ukrainę różnymi akcjami humanitarnymi, między innymi przy współpracy z Caritas Archidiecezji Przemyskiej, jak również ze Stowarzyszeniem Pokolenie z Katowic. Tak jak Państwo tutaj widzicie, organizujemy sklep za 0 zł właśnie dla Ukraińców, którzy mogą tutaj przyjść i skorzystać z tej pomocy, pobrać sobie odpowiednie artykuły, przede wszystkim spożywcze czy chemiczne. Ten punkt obsługiwany jest, tak jak cała pomoc koordynowana jest na terenie gminy Myślenice przez pracowników usług Centrum Społecznych, dlatego też zachęcam także rodziny, które goszczą Ukraińców, aby tutaj zgłaszać się po taką pomoc, powiedziałbym, rzeczową. Na terenie gminy mamy jeszcze dużo wolnych miejsc, gdzie możemy podjąć uchodźców, także też zapraszam. Wiem, że często jest tak, że uchodźcy kierują się tylko do dużych miast, ale tutaj też chciałem podkreślić, że my w Myślenicach na terenie całej gminy również mamy zapewnione odpowiednio na dosyć wysokim poziomie te miejsca noclegowe, także też z tego miejsca zapraszam tutaj do Myślenic, do skorzystania z naszej gościny, gościny gminy Myślenice, jak również naszych mieszkańców, którzy oczekują w swoich domach na przyjęcie uchodźców.
Centrum Usług Społecznych rozpoczęło swoje działania niezwłocznie od uruchomienia infolinii oraz włączenia się w zbiórkę zarówno żywności, jak i potrzebnych artykułów. Więc na ten moment wydaliśmy kilkaset paczek. Wysłaliśmy te paczki też w niewielkiej ilości, ale do żołnierzy. Reszta Zaopatrujemy tych, którzy są na naszym terenie i na tym się skupiamy. Ponadto uruchomiliśmy bazę, w której zbieramy te wszystkie informacje niezbędne, żeby odwiedzić rodziny, więc tutaj gorący apel do mieszkańców gminy Myślenice, którzy goszczą uchodźców z Ukrainy. Prosimy o wypełnienie formularza bądź zgłoszenie się do CUS-u na ulicy Słowackiego 82. Na ten moment 86 rodzin goszczących już odwiedziliśmy w ich domach. To pomaga nam trafić z pomocą, która rzeczywiście jest realna. Więc zbieramy informacje, jaka pomoc jest potrzebna, przekazujemy informacje o tym, jak wygląda funkcjonowanie, czekamy na specustawę, czekamy jeszcze na szczegółowe też wytyczne co do tego, jak będzie z rynkiem pracy i z funkcjonowaniem osób tutaj na naszym terenie, łącznie z pomocą humanitarną, która jest planowana w kwocie 300 zł dla każdej osoby przebywającej na naszym terenie, wypłacana przez samorządy z budżetu państwa. Następnie właśnie pomysł dotyczący sklepu. Chcemy zadbać i o kontakt bezpośredni z tymi osobami, które są u nas. Chcemy, żeby nie zostały w domu zamknięte w tych mieszkaniach, w których są, żeby do nas przyszły, żebyśmy mieli okazję się z nimi spotkać, mieli okazję zobaczyć rynek, poznać nasze miasto. Często nic im nie mówi to, gdzie są i gdzie się znajdują. Więc pomysł na ten sklep, gdzie można bezgotówkowo przyjść, poprosić o potrzebne artykuły, otrzymać wsparcie zarówno w ubraniach, jak i w środkach czystości, w tym wszystkim, co dysponujemy dzięki zbiórkom prowadzonym przez Ochotnicze Straże Pożarne, również szkołom, przedszkolom włączonym w nasze zbiórki.
Jeżeli chodzi tutaj o działania Straży Miejskiej, oczywiście jeżeli będzie taka potrzeba, będziemy tutaj pomagać w dotarciu do lekarzy pierwszego kontaktu. Tutaj rzeczywiście poczyniliśmy już starania w zakresie zakupu fotelików na małych dzieci i jesteśmy w stałym kontakcie z pracownikami CUS-u i krótko mówiąc, jesteśmy do Państwa dyspozycji. Stąd są z naszej strony apele, żeby wypełniać te druki. Jeżeli zdarzyłaby się taka sytuacja, że ktoś nie posiada dokumentu, to oczywiście będziemy bazować na tych informacjach ze zgłoszeń. Natomiast podstawowym dokumentem oczywiście jest paszport i kwestia przekroczenia granicy. Tutaj pomoc jest dedykowana dla osób, które przekroczyły granicę Rzeczypospolitej po 24. I proszę o tym pamiętać i w miarę możliwości te dokumenty oczywiście tutaj przedstawiać, bo jest to jeden z wyznaczników dla nas, żeby tą pomoc rzeczywiście udzielić tym osobom najbardziej potrzebującym.